Dzień dobry. Witam w aneksie Kartka Świąteczna trzy D dla ambitnych. Zajmiemy się tu rozwinięciem konstrukcji postaci do szopki, którą tylko krótko przypomnę, zrobiliśmy w filmiku Kartka Świąteczna trzy D. Ze złotej i białej kartki wycięliśmy, skleiliśmy i już mamy. Chciałabym, żeby szopka była wypełniona bardziej skomplikowanymi elementami, ale pamiętam, że po wklejeniu wszystko musi się złożyć i dać schować do koperty. Tutaj zrobimy makietę. Jedną grupę będą stanowić Maryja z Józefem, drugą żłóbek, z którego będzie się podnosiło Dzieciątko Jezus. Konstrukcja pierwszej grupy jest wrysowana w prostokąt osiem i pół na pięć centymetrów, zgięcia oznaczone przerywaną linią. Wszystkie schematy znajdziecie pod filmem do ściągnięcia i wydrukowania. Konstrukcja żłóbka jest prosta, trzeba tylko przypilnować miejsca skośnego zgięcia. To jest siatka. Wycinamy kształt. Zginamy po przerywanych liniach. Trójkątne zgięcie między ściankami proponuję przeciąć i zaginamy. Dolne dwa trójkąty pasują do siebie. Sklejamy je od spodu. Dzięki temu żłóbek złoży się razem z całą kartką na płasko. Mamy już świętą rodzinę i żłóbek. I teraz uwaga, wklejone elementy będzie trudno pokolorować, więc jeśli planujecie kolor, proponuję zająć się stroną graficzną właśnie w tym momencie. Dzieciątko Jezus jest bardzo małym elementem. Proponuję najpierw pokolorować postać, a potem ją wyciąć, jeżeli ma być kolorowa. Wąsy, które wystają z boku, posłużą do umocowania postaci do żłóbka. Wycięte Dzieciątko Jezus przykładamy do żłóbka złożonego na pół. Przykładamy wąs mocujący do prawej ścianki, tak żeby około połowa postaci wystawała poza zgięcie. Przyklejamy tylko skośny, skrajny kawałek wąsa. Przyklejamy drugi wąs z drugiej strony zgiętego na pół żłóbka, tak żeby dzieciątko składało się na płask, a po otwarciu kartki wyjeżdżało do góry i do przodu. Tutaj widać, jak to ma być.
Teraz pozostaje zmontować wszystkie elementy razem. Wklejamy świętą rodzinę. Prawe zgięte skrzydełko przyklejamy do krawędzi zgięcia kartki. Przytrzymujemy, czekamy aż wyschnie. Lewe smarujemy klejem i przykładamy w odpowiednie miejsce, zamykając kartkę. Też czekamy, aż się dobrze sklei. Do świętej rodziny i prawej ścianki kartki doklejamy żłóbek z domontowanym już wcześniej dzieciątkiem. Żłóbek kleimy od środka w odległości jeden centymetr od krawędzi przyklejonej świętej rodziny z prawej strony. Z lewej strony smarujemy skrzydełko klejem, składamy całą kartkę, przytrzymujemy, aż się sklei. Po otwarciu cała konstrukcja wygląda tak. A ja już się żegnam. Życzę Wam dobrej zabawy, pozdrawiam i do zobaczenia.